Cześć wszyscy, nazywam się Maja Szewczak i witamy w kolejnym odcinku Wszystko w jednym kolorze. Na razie na Madierze byłam na wakacjach i dlatego mniej treści po polsku było ostatnio, ale to nic, bo wraca i robię kanarkowy hamak dla lalek właśnie z tego koralika. Tam nie ma haczyka, ale to nic, zrobię taki hamak dla lalek z tego. Ale na początku trzeba pododawać druty do hamaku. I użyję plastiku jako podstawa do tego, bo mam trochę plastików z hotelu, co mogę użyć do właśnie tego. I użyjemy go na ten hamak. I jeszcze pozbędziemy się wystarczająco plastikowych części z tego. Właśnie po to. I tutaj dorobione i czas teraz zrobić tam dziurkę na druty po to, żeby móc można dodać hamak po tym. I czas teraz dodać koralik. Możliwe, że to będzie tak malutkie, że tylko ktoś w rozmiarze Mirka Melo może tam skorzystać, ale to nic. To będzie taki tropikalny hamak. I bo wszystko musi być kanarkowe, mam kanarkowe koraliki właśnie po to. Trochę potnę drut, żeby to było mniej ostre, bo troszeczkę jest, ale nie mocno ostre.
Ale i tak uważajcie na siebie, jeżeli robicie z drutów właśnie takie rzeczy. I gdy hamak będzie założony, bo tyle koralików starczy, teraz trzeba ten i jeszcze więcej tych pododawać. I ten drut jest właśnie z tych, zrobiony z tych haczyków, w których były koraliki dodane na to. Albo to hamak, albo to coś, gdzie można leżeć. Leżak taki tropikalny i to jest gotowe. Teraz kanarka na druta. Właśnie z tych koralików. I właśnie z druta zrobię też dziób. Tylko trzeba zginąć to odpowiednio na właśnie ten dziób tego kanarka albo papugi żółtej, bo na Madierze widziałam takie piękne żółte papużki. A potem o te cekiny na skrzydła ptaszka. Po prostu dodajemy to tam i dorabiamy i potem dodajemy kolejne. Kolejne kwiatek na ogon ptaszka, tego kanarka. To ozdabia hamak. I jeszcze jedno. Oj, jeszcze jedno. Właśnie To miejsce. I przez te dziurki, żeby zrobić z tego skrzydła dla ptaszka. I tada, gotowy. Nie mam kleju na wakacjach, ale to nic. Próbuję się obyć bez, bo znam różne sposoby inne. I mam też o te koraliki na oczka tego ptaszka przy hamaku. Po prostu pododajemy właśnie w to miejsce też. I wkładamy to tam i musimy to w dziurki powkładać. Kanarek zrobiony i ma dość dzioba i skrzydła i ogon i oczy, co mogą się ruszać do góry i do dołu. Troszkę, że drut ledwie widać, a się da ruszać oczkami. Tego ptaszka to jest dość fajnie, ale i tak trzeba jeszcze dodać więcej drutów po to, żeby dorobić Jeszcze coś takiego jak kanarkowy woł w kolorze roślinkę. Ale najpierw trzeba więcej tego drutu. I dodajemy oto. Po to, żeby zrobić postawę na palmę. I tutaj mamy druta i czas dodać kanarkowe koraliki. O właśnie tam. Bo wszystko musi być kanarkowe, to muszę wybierać dokładnie swoje elementy do tego hamaka. Chcę, żeby wszystko było kanarkowe, ale dalej tropikalne. I chyba można tu zmieścić palmę. Pokolorowałam wstążkę markerem. Teraz czas dodać je, jakby to było palma do hamaku czy coś. Żółta palma. I użyję drutu, żeby zamknąć to. Wygląda bardziej jak parasolka niż palma, ale niech będzie. I użyję tego koralika po to, żeby zamknąć pracę. I gotowe. Bym troszkę podcięła to po to, żeby... Chyba przerobię to na wielkiego kwiatka, bo to tak by lepiej wyglądało.
I mamy tu malutki hamak. Zobaczmy z Mirkiem Melą. Nawet dobry rozmiar dla niego. I tutaj ma kanarka albo kanarkową papuszkę na hamaku. No to dobrze, a teraz bym jeszcze zrobiła markerem ten plastik i wszystko. I ten koralik. Ale żółte się to robi, bo to ma być żółte. Kanarkowo-żółte. I tada! Gotowe. Dalej jestem na Madierze, ale i tak zrobiłam ten hamak. I wszyscy, co myślicie o tym żółtym hamaku? Na Madierze były takie piękne papugarnia z taką piękną żółtą papuszką i to spowodowało, że mi się chciało nawet ten odcinek zrobić. Ale i tak proszę powiedzieć, co myślicie o tym kanarkowym hamaku i mi się bardzo podoba, nawet gdy wszystko jest kanarkowo-żółte. I pa wszyscy, zobaczymy się w kolejnym odcinku. Pa!